Proszę Państwa, scena miniatur satyrycznych kabaretu Odlot ma zaszczyt przedstawić Państwu miniaturę dramatyczno-futurologiczną pod tytułem Norwida myśli o emigracji. Jak Państwo zapewne wiecie, Norwid przebywał w Nowym Jorku od początku, dokładnie od lutego tysiąc osiemset pięćdziesiątego trzeciego roku do połowy tysiąc osiemset pięćdziesiątego czwartego roku. Mimo początkowych kłopotów z zarabianiem na życie, udało mu się znaleźć zatrudnienie w charakterze rysownika, ilustratora katalogów towarów na otwartej, czynnej przez ponad rok światowej wystawie Expo. Spełnił się więc czasowo jako artysta plastyk. Z tego co wiemy, ponoć za zarobione pieniądze mógł odwiedzić kilka rezerwatów Indian. W Ameryce oczywiście spotykał wielu Polaków, nie tylko na nowojorskich ulicach. Na podróż z Ameryki do Europy tradycyjnie zabrakło mu grosza i znów pomagali mu rodacy. Już po powrocie Cypriana Kamila do Europy w następnych dekadach coraz większe fale Polaków emigrowały z ziem zaboru rosyjskiego, austriackiego, no i oczywiście pruskiego, docierając przez Port Ellis Island do Ameryki. No i tu rodzi się pytanie. Ciekawe, co mógł myśleć Norwid o emigracjach Polaków pod koniec swojego życia.
Bieda, panie. Całe szczęście, że binokle z tej biedy to już broda się osuwa. Binokle pożyczyłem od Czartoryskiego za dwa reńskie na niewielki procent. Od dekad Polonię, czując w nozdrzach nie tylko galicyjskiej biedy swąd, Wyjeżdżasz za chlebem, za ocean, gdzie amerykański ląd.
Hmm. A w jakie słowa ubrałby Norwid myśli o polskich emigrantach, gdyby dzisiaj, w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, przeszedł się po polskim Manhattanie, czyli po Brunswick Avenue w Trenton, porozmawiał z tutejszym polonijnym establishmentem, zajrzał do Henry's Deli, poszedł na mszę do kościoła Świętej Jadwigi, <clears throat> kupił butelkę taniego wina w polskim liquor store i odwiedził tamtejsze kamela, kameralne atelier i galerie.
Czemu, Polonio, do Polski wyjeżdżasz? Ręce załamawszy na brzuch. Czy twe dzieło narodowo-kulturalne ciągnąć ma dalej ten mały, siwy już Ryszard Druch?